Farmacja w pigułce. Wsłuchaj się w rytm technologii FarmaProm. Okiem analityka. Podcast.
Cześć Tomku.
Cześć Karolina.
Dzisiaj porozmawiamy z Tomkiem Trembeckim o analityce dla aptek. Tomku, czy mógłbyś wprowadzić naszych słuchaczy w świat platformy dla aptek?
I T Apteka jako platforma dla aptek służy do optymalizacji zamówień robionych przez apteki czy też sieci apteczne.
Dzisiaj tak naprawdę wychodzimy na rynek z czymś zupełnie nowym. Mowa oczywiście o analityce dla aptek. Czym jest ten produkt?
Produkt łączy z I T Apteką to, że oba te produkty, produkty korzystają z danych aptecznych. Natomiast inne jest wykorzystanie tych danych w poszczególnych aplikacjach. W samej I T Aptece służy ona bardziej do celów operacyjnych, natomiast w analityce dla aptek służy bardziej dla celów zarządczych do analizowania danych. Natomiast to, co jest jeszcze nowego w analityce dla aptek, to jest sposób, w jaki to narzędzie powstało. Jest to jeden chyba z pierwszych produktów, który powstał przy współpracy kilku naszych działów. Zarówno brały w nim udział osoby z Krakowa, jak i Poznania i Mysłowic. Myślę, że ten wspólny zespołowy trud przyniósł bardzo dobry efekt.
A na jakie potrzeby rynku odpowiada ten produkt?
Staraliśmy się produkt zbudować tak, żeby odpowiadał on na bardzo szerokie potrzeby rynku. Mamy teraz okres świąteczny, więc wszystkim on się kojarzy z pieczeniem ciasta. Użyję pewnych analogii, jak jest zbudowana analityka dla aptek z wypiekami ciast. Jeżeli chciałabyś upiec, Karolina, ciasto, mogłabyś to zrobić na trzy sposoby. Pierwsze, jeżeli miałabyś super umiejętności piekarza, to mogłabyś sobie sama dobrać składniki, wymieszać je, zbudować swoją własną recepturę i osiągnąć swoje wymarzone ciasto. I to jest właśnie dedykowana hurtownia danych, w której korzystasz ze składników, z danych jako ze składników do ciasta. Jeżeli Twoje umiejętności byłyby nieco mniejsze, mogłabyś pójść do marketu i kupić gotową paczkę ciasta w proszku do zrobienia go, o, powiedzmy, z takim supportem ze strony kogoś, kto już wymieszał te składniki. I to jest właśnie OLAP, gdzie już są pewne dane ze sobą połączone i gdzie możesz je tylko w jakiś sposób zanalizować. No i trzeci sposób to jest taki, to jest właśnie, że idziesz do cukierni i kupujesz gotowe ciasto. I tym sposobem jest dla nas Google Data Studio, gdzie na gotowych wykresach możesz wszystkie dane pięknie podane.
Świetne porównanie. Wszyscy wiemy, gdzie udać się po składniki do ciasta. Natomiast powiedz, w jaki sposób my pozyskujemy i przetwarzamy dane.
Dane pozyskujemy z aptek za pomocą I T Apteka powiadomienia. Później trafiają one do BigQuery, które jest takim wielkim zbiornikiem tych danych, z których te aplikacje, o których mówiłem wcześniej, je wykorzystują.
Czy mógłbyś nam zdradzić, czy mamy określone jakieś długookresowe cele związane zarówno z platformą dla aptek, jak i analityką dla aptek?
Analityka dla aptek jako produkt nowy w tej fazie rozwoju bardzo dużą uwagę przywiązuje do opinii użytkowników na temat tego narzędzia. Więc naszym celem jest teraz zebranie jak największego feedbacku na temat, czego brakuje w naszym narzędziu. Natomiast I T Apteka jako produkt już dojrzały spełnia bardziej wyrafinowane potrzeby naszych klientów. Jedną z nich jest potrzeba kontrolowania dostaw. Ale o tym myślę, że opowie już Przemek, który jest ojcem tego rozwiązania.
Tomku, a powiedz, czy mamy w obszarze analityki dla aptek jakąś konkurencję? Czy powinniśmy tutaj kogoś brać pod uwagę?
Tak, jak najbardziej. Rynek jest już bardzo nasycony. My jesteśmy nowym rozwiązaniem, natomiast staramy się czerpać opinie od naszych klientów, którzy mówią nam o tym, co jest dobrego w rozwiązaniach konkurencyjnych, ale też czego im brakuje, tak żeby stworzyć to idealne ciasto analityczne.
Świetnie, bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę.
Ja również.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.